Cześć, witajcie w kontynuacji F jeden Manager dwadzieścia trzy. Przed nami Grand Prix Holandii. I co tutaj mamy? Patrząc na strategię, bardziej agresywna strategia ma większy sens. Myślę, że też musimy się tutaj utrzymać w D R S-ie, jeżeli chcemy myśleć o czymkolwiek, więc musimy się podciągnąć tutaj pod innych. Mm, dobra, tak samo zrobimy chyba, jeżeli chodzi o Joe. Startujemy obok siebie, nie wiem, jak to wyjdzie z tą, e, prędkością. Pewnie będziemy tak czy inaczej zlapowani, czyli wyprzedzeni przez szybsze auta, bo jest tutaj dość krótki tor, więc myślę, że to, e, raczej, raczej nastąpi. No oczywiście zaczniemy tutaj agresywnie, może się gdzieś tam przesuniemy. E, mam nadzieję, że się nie rozbijemy w pierwszym zakręcie. No dobra, to zobaczmy.
Get ready for some fighting between the... The drivers are ready and the crowds are waiting. It's the Dutch Grand Prix. And it's lights out and away we go.
Niektórzy startują za nami, bo mieli karę, jeżeli chodzi o opony. Widzę, że większość z tyłu na softach. Dobra. Na razie widzę, że Joe z Bottasem tam trochę walczy. Joe to już w ogóle odpada. <laughs> Bottas już tu trochę traci, ale nie chcemy przegrzać opon. Oni tam będą walczyć z przodu, więc może lepiej mieć ten kawałek tu przestrzeni. Oszczędzić baterię. Dobra, i teraz myślę, że Bottas może pocisnąć tutaj z Joe na tym kółku. Tu teraz będziemy mieć D R S. Nie wiem, czy nie jest za późno, zobaczymy. No nie jest za późno. Udało się jeszcze. szesnaste, siedemnaste miejsce na razie. Za De Vriesem jest Bottas. De Vries nie ma już D R S-u. Jest na softach chyba też, nie? Chyba próbuje tu uciec od Bottasa. Tak. Chyba tam przyciska na baterii.
No nie możemy odpuścić, żeby nam uciekł, więc musimy tu przycisnąć mocniej Bottasem. Zhou trochę też, bo go tam z tyłu naciskają. No nie może sobie Bottas poradzić. Ładnie tam De Vries ucieka. No niestety ucieka nam tam De Vries trochę. No zaraz pojawią się tam większe dziury, że tak powiem. Nie chcę starać się tak za wszelką cenę forsować tutaj Bottasa, jego opon, chociaż chyba musimy trochę na nich przycisnąć. Oj, chyba Magnussen wyprzedzi w końcu tu Zhou. Męczył się trochę. Tsunoda jak tam daleko, nie wiem, czy on coś odwalił? sześćdziesiąt dziewięć procent, no nie wiem. No jakoś daleko jest. Bardzo. No tu mamy nacisk na tempo. Bottasem. Tak samo Zhou. No De Vries tam widzę, że dogonił Piastriego. Ciekawe, jakie ma opony. No nie ma takich złych, co jest zadziwiające, myślę trochę. No dobra, lecimy. Sargeant za nami. Tsunoda jedzie bardzo słabo, ma chyba stary silnik, tak mi się wydaje, bo bardzo dużo traci, jak widzicie. De Vries wymienił na świeży, no to coś tam, e, o coś walczy, jakoś jedzie.
No i coś się stało?
There's a yellow flag now.
Stroll, poślizg, dobra, to nic takiego. Dobra, lecimy dalej.
I really did a big mistake.
Keep pushing.
Blokada kół. Zaraz zobaczymy w powtórce. Dobra, to Bottas tu jedzie dalej. Joe trochę sobie zepsuł opony. Powinien też jechać dalej.
We need to get these tyres to last.
Mhm. No myślę, że możemy zmienić opony, może na softy zmieńmy, odwróćmy tę strategię, bo tutaj słabo nam idzie. Spróbujmy szybciej pojechać. Tsunoda nas wyprzedził, ale my go zaraz wyprzedzimy, bo jest na starych oponach. Wszyscy tam są na starych, a my spróbujemy tutaj pojechać trochę inaczej. Trochę bardziej agresywnie. Liczyć może później na jakiś safety car, akurat jak my będziemy musieli zmienić opony. Serio? Teraz? Wirtualny, jak jestem na samym końcu? Akurat w, w momencie takim, że e, ja tutaj stracę, bo wszyscy pewnie zjadą do boksu.
Valtteri, confirm we need some lift off.
De Vries zjeżdża.
Copy.
No i wszyscy będą przed nami, no to
Virtual safety car. Follow the data, stay positive.
nie uda się chyba to zrobić, co mówiłem.
Copy.
Russell nie kończy wyścigu. Tsunodę wyprzedziliśmy tylko.
No szkoda, bo to nam zepsuło wyścig, myślę. <laughs> Teraz już Hulkenberg z problemami. Szkoda. Bo naprawdę myślałem, że coś ugramy, a tak to tylko wyprzedzamy najgorszego kierowcę, y, który już zużył sobie opony całkowicie.
E S C ending, mode race. Copy.
No i daleko, daleko przed nami wszyscy. Strasznie duże różnice tutaj będą teraz między nami innymi. No nie pomógł nam ten wirtualny samochód bezpieczeństwa. Myślę, że teraz nawet jakby dla nas się odwróciła sytuacja, żebyśmy trafili idealnie, to nic to nie zmieni. Joe to już w ogóle zaraz zaczną go tam wyprzedzać.
No, do Bottasa zaraz to dopadną. To chyba dobrze by było, jakby Bottas zjechał teraz. Tylko nie wiem, czy on dojedzie na tych mediumach. Ale tak to będzie musiał ich wszystkich przepuszczać i straci sporo czasu, więc myślę, że warto, żeby zjechał. Joe już ich wszystkich przepuścił i tak naprawdę jest poza wyścigiem już totalnie. Już tą przedostatnią pozycję możemy powalczyć.
Back off a bit.
Copy.
Save fuel.
Copy.
No i słabo się to ułożyło. Bardzo słabo. Bottas jest przy Piastrim, który będzie musiał zmienić oponę, ale chociaż nie, nie będzie musiał. Zbliża się. O, myślę, że Bottas ledwo dojedzie na tych oponach do końca. Piastri e, może. Joe to w ogóle zobaczcie, jaki ma e, przez tą blokadę kół, którą zrobił. Gdzie on w ogóle jest? A, jeszcze go tu wyprzedzają inni kierowcy. No to ma taką stratę, że to nie ma żadnego e, sensu.
Bo to zapowiada się chyba szybka końcówka sezonu, jeżeli chodzi o wyścigi. Ostatnie okrążenie, no moglibyśmy zrobić najszybsze, ale co z tego, i tak nie ma punktu, jeżeli nie jesteśmy w pierwszej dziesiątce.
That will be the checkered flag.
Przynajmniej nigdy nie było, nigdy tego nie naprawili.
Perez has crossed the line first.
siedemnasta osiemnasta, no to można powiedzieć, że na samym końcu jesteśmy. No Tsunoda ma tylko gorszy silnik i tylko dlatego dojechał dalej.
Well, in the end, that was a
Więc jeszcze jedną część jakąś fajnie by było zrobić, żebyśmy nie byli aż tak daleko, ale tylko jedną. No i mamy na minusie, bo nic nie osiągnęliśmy, więc chyba nie będę tutaj też brał tych jakby celów na następne wyścigi, bo wydaje się, że ich nie, nie osiągniemy. Także no cóż, dziękuję za dzisiaj, zapraszam na Grand Prix Włoch, czyli na Monzę, gdzie musimy robić wszystko, aby Williams nie zdobył punktów, bo będzie w stanie nas wyprzedzić może nawet do końca sezonu na tym ósmym pozy-, na ósmej pozycji w konstruktorach. Także dzięki i zapraszam na Monzę. Cześć!